Wdrożenie systemu raportowego jest bardzo skomplikowane i potrwa wieki. To jest taki mit. Jak też ty na to patrzysz? Myślę, że też ja mam coś tutaj do powiedzenia. <laughs>
Pewnie ty więcej powiesz, bo tak, no jeśli wybierzesz, nie wiem, SAP-a czy Oracla, który będzie zintegrowany z bardzo wieloma modułami właśnie tych oprogramowań, to może i tak. Natomiast jeżeli mówimy o małym, średnim przedsiębiorstwie, gdzie tych zbiorów danych to jest kilka, dane sprzedażowe, dane jakieś usługowe, produkcyjne, projektowe, pracownicze, prawda, być może jeszcze jakieś, nie wiem, no, zapasowe, prawda, czyli jest tych zbiorów, nie wiem, określmy sobie 5, 4, 8, no to dzisiaj nowoczesne narzędzia naprawdę pozwalają dość szybko uzyskać dane w zaskakująco ciekawych formułach, no, na przykład sprzedaż na mapie Polski, <laughs> czy mapie świata, prawda, czy jakieś tam, nie wiem, od razu podporządkowanie, jaka jest mediana w danej populacji.
Tak.
No, to, co sobie tam wymarzę i określę, nie jest to już skomplikowane, to wymaga trochę czasu, żeby połączyć bazę z narzędziem. Natomiast to nie jest bardzo skomplikowane i nie jest bardzo kosztochłonne. Wymaga tylko no, zaplanowania, że chcę to zrobić, decyzji.
Tak.